Dzień dobry, Jarek Ostrowski. Dzisiaj trochę nietypowo, to znaczy stare pytanie, nowa opowieść, jak nie płacić podatków. W tym przypadku jak nie płacić podatku dochodowego i tym razem nie jest to żart, tylko rzeczywiście nowe przepisy. Tutaj odrobina może ciepłych <laughs> słów na temat Polskiego Ładu. Nowe przepisy paradoksalnie w zakresie estońskiego CIT-u dają bardzo ciekawe rozwiązanie właśnie dla przedsiębiorstw rodzinnych, biznesów, które mają już pewien ciężar gatunkowy, które generują zyski, niekoniecznie wypłacając całe zyski. To jest naprawdę, posłuchajcie uważnie, to jest bardzo ciekawe rozwiązanie, spójne wewnętrznie, bezpieczne i pozwalające legalnie nie płacić podatku dochodowego albo mocno ograniczyć wartość podatku dochodowego. No to zaczynamy. Jak jest teraz? No tak, żebyśmy sobie powiedzieli kilka słów, żeby porównać, jak jest teraz. No patrzcie, w tej chwili masz problemy z płynnością, realizujesz inwestycje, kontrahenci ci nie płacą, musisz dać jakąś dużą zaliczkę. W każdej sytuacji w zasadzie płacisz podatek dochodowy, bo fiskusa nie interesuje, czy masz pieniądze w danym momencie na podatek dochodowy, czy masz jakieś inne wydatki, czy ci kontrahenci płacą, czy też nie. Generujesz dochód do opodatkowania, znacie to Państwo, w danym miesiącu, to płacisz podatek dochodowy. No i właśnie zmiana w estońskim CIT-cie polega na tym, że tak nie musi być. To znaczy tam przede wszystkim płaci się podatek dochodowy wtedy, kiedy wypłaca się pieniądze z biznesu. Jak one zostają, zresztą tak wynika z przewodnika do podatku estońskiego, bo pan minister wydał w tej chwili przewodnik, jakiś czas temu do przewodnik, teraz ministerstwo wydaje przewodniki do podatków. Nie ma zdjęć z krajobrazami, ale wydaje przewodniki i tam jest napisane, że charakter tego opodatkowania, tego ryczałtu jest taki, że jeżeli środki pozostają w spółce, są reinwestowane na dowolne cele, bo w tej chwili nie ma obowiązku inwestycyjnego, tak jak w poprzednich rozwiązaniach, na dowolne cele, jeśli są reinwestowane, to te środki pozostają w spółce bez opodatkowania podatkiem dochodowym, także warto na to zwrócić uwagę. No to właśnie dlaczego ten estoński CIT warto wybrać? Powiedzmy sobie kilka rzeczy. Jeżeli nie wypłacasz zysku, to zapłacisz 0% podatku dochodowego, o czym już powiedziałem. Ale na przykład możesz wypłacać połowę albo jeszcze mniej. Jeśli zapłacisz połowę tego, wypłacisz połowę generowanych zysków, no to podatek będzie w zależności od tego, czy jesteś małym podatnikiem, czyli masz obrót poniżej 2 milionów euro, czy masz ten obrót wyższy, to zapłacisz odpowiednio albo 10, albo 12,5% podatku dochodowego. A jeżeli wypłacasz całe zyski, to raczej się w biznesie zdarza nieczęsto, że wypłaca się 100% generowanego zysku w danym roku. Ale jeżeli wypłacisz cały zysk, to zapłacisz 20 albo 25% podatku dochodowego. I teraz zwróćcie uwagę, bo ja tu mówię o zapłacie podatku dochodowego od dochodów, które już trafią do kieszeni właściciela. Czyli jeżeli mówimy o spółce z o.o., To w tej chwili wypłaty zysków ze spółki z o.o., jak Państwo doskonale wiecie, są opodatkowane dwukrotnie. Są opodatkowane raz CIT-em w spółce, a raz PIT-em u udziałowca tej spółki. No i tam opodatkowanie, w zależności, czy to jest mały podatnik, czy nie, jest na 26, coś procent i 34, coś procent. Także już w tym przypadku dla tych podatników, którzy działają w formie spółki z o.o., to już widać, że nawet gdyby wypłacali 100% zysków, to jest to znakomicie lepsze rozwiązanie, bo ciężar podatkowy w stosunku do normalnych rozwiązań spadnie. No tu macie krótkie porównanie realnej sytuacji z rynku, gdzie podmiot generuje zyski. To jest wyniki z poprzedniego roku, z 2021, że klient generuje 7 milionów zysku, przeznacza do wypłaty jakieś 1, około miliona złotych dywidendy. I zobaczcie, tutaj macie w tym pierwszym wierszu macie totalny ciężar podatkowy, czyli CIT i PIT na poziomie 21,64% przy takich parametrach, przy takim zysku i przy takiej dywidendzie wypłaconej. Jeżeli ten podatnik byłby na estońskim CIT-cie z tymi samymi parametrami, to zobaczcie, ciężar podatkowy byłby 3,48%. Oszczędność przy tych parametrach to jest 1,2 miliona. To zostawić w dzisiejszych czasach w firmie w trudnym okresie i móc reinwestować to jest też niezła przewaga konkurencyjna, wydaje mi się. No więc właśnie, kto może korzystać z estońskiego CIT? Więc najpierw zacznijmy od tego, że ja tutaj przedstawię warunki, ale też pamiętajcie Państwo, że każdy podmiot, no może nie każdy, przesadzam, ale duża ilość podmiotów może zostać dostosowana do tego, aby spełnić warunki estońskiego CIT-u i warto się nad tym zastanowić, nie wykluczać już z góry, że aha, to nie jest dla mnie, bo nie działam w takiej czy innej formie, o której zaraz tu sobie powiemy, tylko pytanie, czy jestem w stanie i czy mi się to opłaca, żeby dostosować się do tej formy opodatkowania i spróbować jednak wykorzystać estoński CIT jako ciekawe rozwiązanie podatkowe. No to jest adresowane do podatników CIT-u, w związku z czym dotyczy to spółek z o.o., spółek akcyjnych, spółek komandytowo-akcyjnych przede wszystkim. W dalszej kolejności te podmioty, które korzystają z estońskiego CIT-u, nie mogą mieć udziałów w innych podmiotach. Udziałów w sensie udziałów w spółce z o.o., akcji w spółkach akcyjnych, ale też na przykład ogółu praw i obowiązków gdzieś tam z tytułu uczestniczenia w spółkach osobowych, takich jak jawna czy cywilna. Nie mogą też mieć takie podmioty certyfikatów inwestycyjnych, na przykład w funduszach inwestycyjnych, czy w ogóle inwestować w fundusze inwestycyjne. To jest jeden warunek, czyli podmiot, który korzysta z estońskiego CIT-u, nie może mieć udziału, upraszczając, w innych podmiotach. Drugie założenie to ten podatnik estońskiego CIT-u musi mieć swoich właścicieli, jego udziałowcami mogą być tylko osoby fizyczne. Nie mogą być tam udziałowcami osoby prawne albo jednostki organizacyjne nie będące osobą prawną.
Pozostałe wymagania mają już bardziej charakter techniczny, to znaczy nie można mieć zbyt wysokiej struktury przychodów pasywnych, takich jak z odsetek, z obrotu wierzytelnościami, z udostępniania jakichś praw własności intelektualnej, np. znaków towarowych itd., powyżej 50% wartości swoich przychodów brutto. No i też nie można przekraczać tego progu 50% przychodów brutto w stosunku do obrotów z podmiotami powiązanymi, chyba że w takich transakcjach jest generowana dodatnia, tak zwana dodatnia wartość ekonomiczna, ale o tym teraz nie będziemy mówić, bo celem tego spotkania jest tylko pokazanie ogólnych zarysów działania tego estońskiego CIT. Warunek, aby skorzystać z tego rozwiązania jest, jeśli chodzi o zatrudnienie, jest banalnie prosty, to jest co najmniej 3 osoby na umowie o pracę albo uskładkowanej umowie zlecenia trzeba mieć w firmie zatrudnione, ale uwaga, mali podatnicy mają tutaj ulgę, bo wygląda to tak, że w pierwszym roku opodatkowania estońskim CIT-em wystarczy, że mają jedną tylko osobę zatrudnioną w przedsiębiorstwie, a podatnicy rozpoczynający dopiero działalność w tej formie mają jeszcze dalej odroczony w czasie ten obowiązek zatrudnienia. No, nie mogą być zatrudnione tylko osoby będące udziałowcami w takiej spółce, bo wtedy ten warunek nie będzie spełniony. No i tu jest jeszcze jeden taki dodatkowy warunek, to rozwiązanie ryczałtowe, ten ryczałt w postaci estońskiego CIT-u nie dotyczy podmiotów, które w ostatnich 2 latach uczestniczyły w dzieleniu podmiotów, w podziale podmiotów, w łączeniu spółek, albo też do których wniosło, albo też bądź one wniosły do innych podmiotów wkład pieniężny w postaci przedsiębiorstwa, zorganizowanej części przedsiębiorstwa, albo też jakieś składniki majątkowe o wartości większej niż 10 tysięcy euro. No i wreszcie trzeba prowadzić księgi rachunkowe w sposób zgodny z przepisami. I trzeba również zawiadomić organ podatkowy o tym, że zamierza się korzystać z estońskiego CIT-u. Od razu powiem, na estoński CIT można wejść również w trakcie trwającego roku podatkowego. Trzeba spełnić pewne warunki, ale nie ma najmniejszych przeszkód, żeby w trakcie roku podatkowego wejść również na estoński CIT. Czyli jak działa ten mechanizm estońskiego CIT-u? Przede wszystkim powiedziałem już o tym wcześniej, nieopodatkowane są zyski, które są pozostawiane w spółce. W drugiej kolejności PIT, który należy się udziałowcom spółki z tytułu dywidend wypłacanych przez spółkę, może być pomniejszony o część podatku dochodowego zapłaconego przez samą spółkę. Czyli PIT pomniejszamy o CIT zapłacony przez spółkę, w zależności czy ta spółka jest dużym podatnikiem, małym, czy też innym podatnikiem, to odliczenie nie może przekraczać 70% dla podatników mających więcej niż 2 miliony euro albo 90 nawet procent zapłaconego CIT-u u podatników będących małymi podatnikami. Czyli 70 albo 90 nawet procent CIT-u zapłaconego przez spółkę mogą odliczyć osoby fizyczne. Oczywiście w tej proporcji, w jakiej dany podatek przypada na ich dochód uzyskiwany z tej spółki. Czyli jeżeli ktoś ma dochód w spółce 100%, no to 100% z tych 90 czy 70% liczy, a jak ma udział mniejszy, no to odpowiednio mniej.
W estońskim CIT-cie przestajemy się rozliczać tak zwanym dochodem podatkowym. To dla księgowych jest taka informacja dosyć interesująca, bo przestajemy mieć do czynienia z zyskiem finansowym, który w dalszej kolejności trzeba przekształcić w dochód podatkowy i dopiero wtedy opodatkować. Czyli nie pojawiają się te kwoty przejściowe, które do tej pory pojawiały się, trzeba było wyłączać niektóre przychody z przychodów, niektóre koszty z kosztów i tak dalej. W tej chwili całość opodatkowania odbywa się na podstawie rozliczeń tylko wyniku finansowego, w związku z czym też do pewnego stopnia oszczędza to pracę. Estoński CIT ma czteroletni okres, w którym można z niego korzystać, ale uwaga, to już podkreślam też, można zrezygnować z tego opodatkowania w formie estońskiego CIT-u szybciej, przed upływem tych 4 lat, bez negatywnych konsekwencji. Więc tutaj jest istotna zmiana w stosunku do tego, co było w zeszłym roku w poprzednio obowiązujących przepisach. Będąc na estońskim CIT-cie, to należy wziąć pod uwagę, nie można już korzystać z innych ulg podatkowych, ulgi B plus R, ulgi IP Box i w ogóle z ulg podatkowych, dlatego tak jak powiedziałem wcześniej, opodatkowane są przede wszystkim wypłacane zyski, w związku z czym ta kwestia ulg nie ma tutaj znaczenia dla wyliczenia podatku. No i właśnie, nie jest to ulga, ten podatek, też już o tym wspominałem, nie jest ulgą, to jest ryczałtowa forma opodatkowania, czyli można ją swobodnie wybrać i nie jest ona traktowana jako szczególny wyjątek od zasady powszechności opodatkowania. Co jest przedmiotem opodatkowania? To, co najważniejsze. No, cały czas o tym już wspominamy. Podzielony zysk jest przedmiotem opodatkowania, czyli ten, który przez wspólników uchwałą przeznaczony jest do podziału. W dalszej kolejności, jeżeli zysk jest przeznaczany na pokrycie strat ponoszonych przez spółkę, ale strat ponoszonych przed okresem opodatkowania estońskim CIT-em, ukryte zyski, o tym powiem za chwilę, bo to jest taka sytuacja, która budzi sporo wątpliwości, aczkolwiek strach ma wielkie oczy, te ukryte zyski wcale nie są wielkim problemem, zaraz o nich sobie powiemy. Wreszcie opodatkowaniu podlegają wydatki niezwiązane z działalnością gospodarczą. No w sumie jest to podobnie jak teraz, bo w tej chwili wydatki niezwiązane z działalnością gospodarczą nie stanowią kosztu uzyskania przychodu, czyli de facto są opodatkowane te kwoty. A w przypadku estońskiego CIT-u, jeżeli podatnik ponosi wydatki niezwiązane z działalnością, no tutaj jakieś przykłady, zatrudnia osoby, które nie świadczą pracy, posiada jakieś aktywa, nie wiem, mieszkania, jachty, no różne rzeczy, które nominalnie są w ramach działalności gospodarczej, a tak naprawdę nie są związane z prowadzoną tą działalnością gospodarczą, nie są związane z uzyskiwaniem przychodu, to tego typu wydatki, które nie są związane z działalnością gospodarczą, będą traktowane również jak wypłata zysku i opodatkowane, bo mechanizm działania tego podatku jest taki, że ustawodawca opodatkowuje wypłatę zysku albo również inne zdarzenia, które w swojej treści ekonomicznej są właściwie ekwiwalentne z wypłatą zysku, tak? Czyli powodują w gruncie rzeczy przysporzenie po stronie udziałowca, ale nie są formalnie wypłatą dywidendy.
Inne rzeczy opodatkowane tym podatkiem to już są związane z takimi bardziej strukturalnymi działaniami w ramach spółki, czyli jakieś działania polegające na łączeniu czy podziale spółek, tudzież na umorzeniu jednostek uczestnictwa w tych spółkach i tak dalej. Nie będziemy tutaj w tym przypadku o tym mówić, bo one mają znaczenie marginalne. No i co to jest ten dochód z ukrytych zysków? Tutaj dwa słowa, bo to jest zagadnienie dosyć trudne. Przepis jest skomplikowany, on jest wyjaśniany przez wyjaśnienia ministra finansów. Jest to w zasadzie każde świadczenie wykonywane w związku z prawem do udziału w zysku, które to świadczenie jest przekazywane na rzecz udziałowca spółki albo podmiotu z nim powiązanego, albo powiązanego ze spółką. Czyli jak widać, ta definicja jest bardzo pojemna i szeroka. Minister w wyjaśnieniach pisze tak, że to są takie świadczenia, które są spełniane właściwie tylko z tego powodu, że ktoś jest udziałowcem tej spółki. Bo gdyby w normalnym, realnym życiu gospodarczym spółka miała spełnić takiego świadczenia, to raczej by tego nie zrobiła. Czyli no, dosyć powszechne praktyki wystawiania przez udziałowców spółek faktur za jakieś usługi doradcze, usługi marketingowe, zarządcze, etc., etc., mogą właśnie podpadać pod tę definicję wypłaty ukrytych zysków, bo proszę zwrócić uwagę, ich efekt ekonomiczny jest bardzo podobny jak wypłata dywidendy. Skutkiem tego typu płatności jest to, że w majątku udziałowca, do kieszeni udziałowca trafiają jakieś pieniądze kosztem spółki. W związku z czym takie sytuacje właśnie za pomocą regulacji o ukrytych zyskach ustawodawca chce ograniczać. Ustawodawca podaje katalog przykładowych zdarzeń, które są traktowane jako wypłata ukrytych zysków. Ja ich wszystkich tutaj nie będę omawiał, zwrócę tylko uwagę na niektóre. Przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę, że pożyczki wypłacane przez spółkę na rzecz udziałowców albo podmiotów powiązanych będą traktowane tak samo jak wypłata ukrytych zysków. W związku z czym, jeżeli mają Państwo taką praktykę, że spółka udziela pożyczek innym podmiotom powiązanym, no to tutaj należy się zastanowić, czy rzeczywiście estoński CIT będzie dobrym rozwiązaniem, bo taka pożyczka będzie opodatkowana tak samo, jakby nastąpiła wypłata zysków, czyli podatkiem albo 10, albo 20%, w zależności z jakim podatnikiem mamy do czynienia. Inne sytuacje, które mogą być dosyć powszechne, ale już mają dużo mniejsze znaczenie, to wydatki związane z reprezentacją, reklamą, różnego rodzaju darowizny i tak dalej. Tego typu sytuacje również będą opodatkowane i traktowane tak samo jak wypłata zysków i opodatkowane. No i w dalszej kolejności przepis pokazuje inne sytuacje, które traktowane są jak wypłata zysku i opodatkowane, ale one mają, jeszcze cofnijmy się do tego, one mają taki charakter już bardziej korporacyjny, właśnie chodzi o kwestię zwrotu dopłat, odsetek od udziału kapitałowego, zysku przeznaczonego na podwyższenie kapitału zakładowego i tak dalej. O tym W tym momencie, kiedy mówimy tylko o ogólnych ramach tego podatku, nie trzeba mówić. Ale jeszcze ustawodawca mówi, że niektórych sytuacji, niektórych transakcji pomiędzy spółką a jej udziałowcami nie traktuje się jak wypłatę ukrytych zysków i tutaj przede wszystkim ustawodawca umożliwia dokonywania wypłat na rzecz udziałowców, jednak pewną taką furtkę pozostawia. Wypłat z tytułu wynagrodzeń z umowy o pracę, umowy zlecenia albo powołania na przykład do zarządu. Tego typu wypłaty, jeżeli nie będą wyższe niż pięciokrotność średniego wynagrodzenia wypłacanego w danym przedsiębiorstwie, albo też średniego wynagrodzenia, bo to jest górny już absolutnie limit średniego wynagrodzenia wypłacanego w gospodarce narodowej w przemyśle, to tego rodzaju świadczenia wypłaty na rzecz udziałowców nie będą traktowane jak wypłata ukrytych zysków, czyli wniosek jest taki, że do tej wysokości, do tej pięciokrotności, jeżeli spółka będzie wypłacać na rzecz swoich udziałowców wynagrodzenia, to nie będzie od tych wypłat wynagrodzeń musiała płacić estońskiego CIT-u, czyli jakby jest to dosyć korzystne rozwiązanie dla udziałowców, którzy świadczą jednak jakieś usługi, na przykład zarządcze na rzecz spółki. Drugi wyjątek od zasady to sytuacja, w której korzystamy z samochodów służbowych dla celów prywatnych, to tylko połowa jakby wydatków związanych z korzystaniem z samochodów służbowych dla celów prywatnych, czyli połowa w ogóle wydatków związanych z korzystaniem z tych samochodów będzie traktowana jak wypłata ukrytych zysków. Drugą połowę ustawodawca uznaje jako dopuszczalne świadczenie na rzecz udziałowców. No i wreszcie ewentualne pożyczki, jeżeli spółka zwraca pożyczki udzielone jej przez udziałowca, no to oczywiście tego typu sytuacja, pomimo że dochodzi do transferu pieniędzy pomiędzy spółką a jej udziałowcem, nie będzie oczywiście traktowana jako wypłata zysków, ukrytych zysków, ale trzeba zwrócić uwagę na to, że już odsetki i świadczenia uboczne związane z tą pożyczką, przekazywane udziałowcami, już będą traktowane jak wypłata ukrytych zysków i opodatkowane estońskim CIT-em. Jakie się często pytania z mojego doświadczenia wynika, że dość podobne pytania na spotkaniach podatnicy stawiają. No przede wszystkim, czy można wejść na estoński CIT w trakcie roku podatkowego? Już powiedziałem, że można. Czy można mieć udział w innych spółkach? Tak, osoba fizyczna będąca udziałowcem spółki, która jest na estońskim CIT-ie, może mieć udziały w dowolnych innych spółkach. Trzeba tylko poinformować, złożyć odpowiednie oświadczenie o tym do samej spółki, że ma się udziały w innych jednostkach. Czy można w każdej chwili zrezygnować? W każdej chwili nie, ale z końcem roku podatkowego można zrezygnować z estońskiego CIT-u.
Co się dzieje w przypadku rezygnacji? Otóż uwaga właśnie, no bo po tych 4 latach, czy dwóch, czy trzech korzystania z estońskiego CIT-u pozostają w spółce jakieś nagromadzone zyski. I pojawia się pytanie, czy przy wyjściu, czy w zakończeniu opodatkowania estońskim CIT-em, czy trzeba je opodatkować? Otóż, proszę Państwa, nie. One nie są do opodatkowania. W stosunku do tych zysków wygenerowanych w okresie estońskiego CIT-u stosuje się te same zasady, czyli jeśli zostaną wypłacone, to będą opodatkowane, ale wówczas PIT wspólnika może być pomniejszony o odpowiednią część CIT-u zapłaconego przez spółkę, czyli wniosek jest taki, jeśli tych zysków spółka nie wypłaci, to nie będą one w ogóle opodatkowane. Natomiast jeśli będą wypłacane, to pomimo, że spółka już nie jest podatnikiem estońskiego CIT-u, to do tych wypłat w przyszłości będzie stosować się te same zasady, jakby była jednak podatnikiem tego estońskiego CIT-u. No właśnie, stare zyski. A jeśli chodzi o stare zyski zgromadzone w spółce, no to one mogą być wypłacone na starych zasadach, czyli jeżeli spółka z o.o. będzie wypłacać zyski swoje dotychczas zgromadzone, to zapłaci od wypłaty tych zysków, pobierze podatek w wysokości 19%. Spółka na przykład komandytowa, jeżeli będzie wypłacać swoim udziałowcom stare zyski, to tak na starych zasadach w ogóle nie będzie musiała z tych zysków zgromadzonych przed okresem opodatkowania estońskim CIT-em, nie będzie musiała w ogóle zapłacić podatku dochodowego, bo on był już opodatkowany wcześniej. Ten okres czteroletni ma pewne znaczenie, to nie jest teraz moment, aby o tym mówić, ale jeżeli podatnik utrzyma się przez 4 lata na tym estońskim CIT-cie, to może skorzystać również z pewnych przywilejów dodatkowych. Czy istnieje obowiązek inwestowania? Nie. Wcześniej istniał obowiązek inwestowania w poprzednim rozwiązaniu. W tej chwili spółka nie ma obowiązku inwestowania zysków, które generuje pod estońskim CIT-em. Nie istnieje również próg maksymalnego obrotu. Wcześniej taki próg istniał. W tej chwili dowolne obroty, jakich by spółka nie uzyskiwała, mogą być opodatkowane w formie estońskiego CIT-u. Zaliczki na poczet wypłacanego zysku, bo wiadomo, nie zawsze czekamy do koniec roku uchwałę o podziale zysku. Czasem wspólnicy podejmują decyzję o wypłacie w trakcie roku zaliczek na poczet zysku. Opodatkowane są na tych samych zasadach jak wypłata dywidendy. Co to są te wydatki niezwiązane z działalnością gospodarczą podatnika? To ja już właściwie o tym powiedziałem, nie będę tego powtarzał. Jak rozumieć pojęcie ukrytych zysków, również wcześniej na to zwracałem uwagę. Zgłoszenie się do ryczałtu i korzystanie z ryczałtu nie jest schematem podatkowym, nie podlega raportowaniu o schematach podatkowych, czyli tak zwanemu MDR. Na ryczałcie jesteśmy zobowiązani do stosowania cen transferowych, tak jak przy innych rozwiązaniach. No i to na tyle, jeśli chodzi o estoński CIT. Mam nadzieję, że nie za szybko, w telegraficznym skrócie. Jeżeli są pytania, mają Państwo na tablicy skład naszego zespołu podatkowego. Zapraszam do kontaktu do mnie czy do któregoś z innych członków zespołu. Bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.